Siemanko, BDP z tej strony. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci moje rękawice oraz kosę do CS-a. Tak, w sumie już je dawno sprzedałem, ale troszeczkę nimi pograłem. Były to rękawice samochodowe Szkarłatna Sieć oraz kosa Bagnet M9 warstwa rdzy w StatTraku. Jedno i drugie było w kondycji po ciężkich walkach, więc były najbardziej zdezelowane jak tylko się da. Jednak to poniszczenie naprawdę dobrze komponowało się z warstwą rdzy z bajoneta, co naprawdę dawało taki klimat post-apo, rodem ze śmietnika. <laughs> Co do ceny, jak widzisz, za bagnet dałem 797, a sprzedałem go za 755 z groszami, czyli 41,33 zł na minusie. Czasami tak bywa, że lepiej coś sprzedać szybciej i stracić mniej, jeżeli widzisz, że cena leci na łeb na szyję. Za to na rękawicach, za które zapłaciłem 922,5 zł, sprzedałem je za 1060 i 88 groszy, co w sumie dało nam 138 i 38 grosza, czyli prawie 140 zł na plusie.
Mid macie plecy.
Więc licząc taką szybką matematyką, wyszło prawie 100 zł na plusie. Wszystkie ceny są oczywiście już po podatku Steamowym 15%, czyli pokazuję Wam to, co dostaję na rękę.
Jeden macie dwa na jeden.
No tak. No w końcu Steam dla mnie to jest raczej zarobek, a nie wkładanie. Ale czasami trzeba i poświęcić te kilka złotych, żeby w ogólnym rozrachunku wyjść na plus. <laughs> Dobra, ja już więcej nie gadam. Zostaw w komentarzu, co o tym myślisz, w ogóle czy robić takie odcinki, czy też nie. To od Was będzie zależało. W sumie jeszcze jakieś tam kilka setupów miałem po drodze, więc mogę jeszcze kilka odcinków nagrać, ale to już będzie zależało od ciebie, ciebie i właśnie ciebie.
Ja zawsze. Jedź.
Tak, tak do ciebie mówię. <laughs> Dlatego daj mi znać poprzez łapkę, co o tym myślisz oraz napisz w komentarzu, czy chcesz takich odcinków. Trochę jeszcze setupów takich miałem, trochę skinów się w CS-ie przewinęło, więc śmiało mogę coś nagrać. Teraz zostawiam cię jeszcze z kawałkiem gameplayu, no właśnie z tym setupem. No i co? Do następnego. Cześć!
Easy. Idź się wyjebać dobrze. Short.
Short, short. Boys.
Easy taktyk.
<laughs> Się wyjebali.
No jak zawsze. Jeden Maciek, jeden przyszedł Maciek. Drugi.
No teraz.
Kurwa, short idiot! Why you don't look in?
Gdzie?
4 HP.
Jest dżungla. Patrz, ruiny. Dobrze, teraz CT.
Nie wychylaj, kurwa, Barto, ja pierdolę.
Połowę, minus 60. I biegnie CT. Dobrze. Nie wiem, gdzie tam kurwa ten twój celownik.
No ale jak będzie trafił, to w dupie, no.
<clears throat> Gdzie twój celownik widział tą głowę, ale...